Siema! Witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z serii markowania linii do esetki cały czas. Dzisiaj mamy siódmy poziom, czołg ciężki Tiger. Szczerze uważam, że ten czołg jest niesamowity, naprawdę ma bardzo dobre działo, jest nawet mobilny. I no i co? No i przede wszystkim to działo, które naprawdę jest i bardzo celne, i ma fajne uszkodzenia na strzał. I no i co? No i kurczę, same plusy praktycznie. Więc tak, jeżeli chodzi o statystyki markowania, no to już wam pokazuję. Mamy sześćdziesiąt siedem bitew, y, dziewięćdziesiąt sześć przecinek jeden procent, no i średnie uszkodzenia dwa tysiące czterysta czterdzieści osiem i uszkodzenia z asystą czterysta siedemdziesiąt pięć. No kurczę, uszkodzenia na tym czołgu mam naprawdę lepsze niż, niż czasem na dziesiątkach ludzie robią, także to pokazuje, jaki ten czołg jest mocny. No i co? I zapraszam was do bitew. No i mamy pierwszą mapkę, yy, Studzianki, czyli polska, polska mapka. Oj, tutaj ktoś na nas jechał. No i co? Losowanie z ósmymi poziomami, także my całkiem w porządku. No i co? No i jeżeli chodzi o, o ten czołg, coś się tu widzę dzieje w bitwie. Ale tak, jeżeli chodzi o Tigera, no to mamy tutaj, y, działo, które zadaje średnio dwieście osiemdziesiąt uszkodzeń. Przy penetracji dwieście trzy na standardowej amunicji i dwieście trzydzieści siedem na, na premium. Yy, co uważam, naprawdę ten czołg ma działo niesamowite, no to jak ono jest celne i jak, yy, jakie ono jest naprawdę, jaki ma szybki reload i ten D P M, to uważam, że no... Oj. Tutaj dostałem jedną pestkę, niepotrzebnie trochę. Kurczę, ale on mnie przebija, widzę, bez większego problemu. Dobra, chwila, muszę się skupić. Widzę, że chyba nie mogę się za bardzo kątować, bo on mnie tutaj bez większego problemu przebił. Kurczę, to kątowanie tym czołgiem to mi tak średnio wychodzi. No nie da się niestety za bardzo nim kątować, no jakby nie patrzeć, to, to nie ma za mocnego tego pancerzu z boku, także trzeba uważać, jak się nim gra. Najlepiej to właśnie jakoś tak się wymieniać pod ten D P M, bo kurczę, D P M naprawdę ma, ma fajny. Czy jestem w stanie coś tutaj zrobić? Nie. Tutaj ten chopper się strzela. No myślę, że oni tutaj już nie wyjadą. Myślę, że będą się obawiali tutaj wyjazdu, chyba że tym Tigerem by ty wyjechał. No ale coś mi się nie chce, nie chce wydawać, żeby on to zrobił. No nic, ja nie mogę jechać, bo mam za mało punktów wytrzymałości. No więc pozostaje nam czekać. No i z-, na jakiś ich ruch. Dobra, widzę, że chopper jedzie. Ja spróbuję coś od tej lewej strony, myślę, że <clears throat> wychylić i zobaczyć na tego Tigera dwa, co tutaj się dzieje.
No ale widzę, że on czeka, czeka cały czas tutaj wcelowany. Aha, on jest A F K. A ja go tu nie przebiję nigdzie. Jedynie po tym, po włazie. Ale kurczę no. Dobra, no i teraz będziemy mierzyli we właz, żeby trafić. No bo nie chcę wyjeżdżać też tak głupio. Nie no dobra, jadę. Nie ma co czekać. Z lewej strony jest tylko E dwadzieścia pięć, który nam raczej nie zagraża. Dobra, jeszcze jeden strzał oddamy w niego, myślę, że się uda. Oj, nie uda się, bo jednak chopper go kończy. No to dobra, jedziemy dalej. No i musimy uważać na te deki, bo mają teraz dużo tych mocnych ósmych poziomów niszczycieli. No i tak naprawdę wyjazd pod takie S U to może tutaj się skończyć, no ale S U jest w sumie tam, byłoby się skończyć fatalnie. Dobra, ja poczekam chwilkę. Ten L C powinien coś spotnąć za zaraz. O, mamy, mamy te dwadzieścia dziewięć. Ojej, no i... ale w gąsienicy w sumie, okej, no to też jest dla nas dobrze, bo są to uszkodzenia po, po asyście, także w porządku. No i co, mamy już dwa i pół tysiąca uszkodzeń, myślę, że możemy jechać. Tak, żeby w razie czego złapać jakiś dobry kąt na, na te czołgi. No i widać Hori, czyli wszystkie czołgi praktycznie widać. Nie widać tylko tego S T R V, który jest tutaj przed nami. <clears throat> Kurczę, odbijamy się, no jak ta pestka poleciała dziwnie, no w bok to by weszło bez problemu. Mm, no pechowo troszkę poleciała nam ta pestka. To Hori może by się udało, ono ma jeszcze dużo, dużo życia. Dobra, mamy jeszcze jeden strzał. Jeszcze raz się uda. Chyba już... Oj, udało się, dobra. Co jeszcze mamy? Mamy jeszcze tego L C Evena, tylko że on nas spotnął pod to Hori. Ja nie wiem, czy to Hori mnie zniszczy na... Aha, dobra, ono jest tam. No, czyli już tutaj prawdopodobnie nic nie, nie zrobię. Także co? Także no, nie będę może przedłużał i zapraszam was od razu do, do wyników, bo tutaj już się nic nie wydarzy. No i tak, mamy wyniki bitwy, dwa tysiące osiemset uszkodzeń, sześćset po wykryciu, pierwszy damage w drużynie. No i jesteśmy szesnaście tysięcy do przodu, tam mało co było z golda strzelane, także co? Zapraszam was do, do kolejnej bitwy. Mamy kolejną bitwę, mapa Zatoka Małży, losowanie z siódmymi poziomami, także bardzo dobre, dużo siódemek, szóstek, także losowanie super. No i co, pojedziemy sobie w lewo. Kurczę, nie wiem czemu mi wyskakuje to jakiś oddal kamerę do widoku, muszę jakoś wyłączyć te podpowiedzi, nie wiem czemu to wyskakuje. No i co, na tej mapie, szczerze mówiąc, ja jakoś, kurczę, nie czuję się bardzo mocny, jakoś nigdy mi ta mapa nie podpasowała bardzo. No ale zobaczmy, co się uda zrobić.
Pojedziemy sobie tutaj, myślę, na początku może gdzieś na, na ten środek, a potem odbijemy tutaj do tej prawej strony. Zobaczymy, czy coś tu widać. Czy ktoś tu się czai. Ale widzę, że większość się czołgów tam jest po drugiej stronie. To ja spróbuję może faktycznie tu podjechać. No i będziemy próbowali coś tutaj ukąsić. Dobra, T sto pięćdziesiąt mamy z lewej strony i czterdzieści T P tutaj od góry. Także co? Także wyjedziemy sobie tu. Oj, nie wyjedziemy sobie, bo tutaj ja nie mam obniżania. Dobra, mam. Złapałem jakiś fajny kąt w miarę. Kurczę, tutaj największym problemem dla mnie z tego, co teraz widzę, to jest po prostu to obniżanie działa. Ale dobra, teraz złapałem fajną pozycję w miarę i mogę tu się jakoś wymieniać z tą fałką, tylko że ja jej nie przebijam, no. Chciałbym ją trafić po włazie może, żeby mi się tam udało. Dostałem od tego czterdzieści T P. Kurde! No nie wchodzą mi te pociski. Kurde no! Co jest? Nie no, ja się tak nie mogę strzelać, ja tutaj za dużo H P straciłem w jakiś kurczę głupi sposób. Dobra, no mamy, w końcu oddajemy coś. Muszę na tą artylerię uważać, bo ona już tutaj dwa razy, no właśnie, strzelała do mnie. Dobra, skupić się muszę, bo to jest jakiś tutaj hit. Co ta fałka mi robi? Co jest? Halo? No ona ma lepszą pozycję trochę, bo ona, ja pokazuję jej garnek, ona mi nie, ale no mimo wszystko. A bo dobra, no damy sobie jeszcze jedną, no podejście. Kurde, te pociski! To leci. Dobra, nie, na szczęście arta misuje. Ha! Z przodu już dostaję. No dobra. No to na razie ta bitwa dla mnie się układa bardzo źle. Ma być cztery. tysiąc sto H P stracone tak w strasznie głupi sposób. No ale spróbuję tu podjechać. No i pomóc mojej drużynie. Dobra, no daliśmy strakiem, no ale on się naprawił od razu. Podjechać teraz nie mogę podjechać do przodu. T sto pięćdziesiąt na środku, czyli oni zaraz mogą mnie tutaj puszować, kurczę, z tej strony. No ta bitwa naprawdę się bardzo mi się tutaj źle układa. Zobaczę, czy ja tu będę, w-, ile w stanie będę jeszcze tu zrobić w ogóle. No i przebija mnie. Przebija mnie bez większego problemu. Ale dobra, ja mam pomysł teraz, co mógłbym zrobić, tylko muszę tutaj uciec. Pytanie, czy mi się to uda. Dobra, nawet nie patrzymy do tyłu, musi się udać. I S dwa na mnie nie powinien móc wyjechać i widać. Dobra, zrobimy taktyczną zmianę pozycji i spróbujemy podjechać tutaj sobie na ten nasyp i może będziemy mieli jakiś przestrzał w te czołgi, które tam nas puszują.
No nie oszukujmy się, tej bitwy już nie wygramy, ale możemy postarać się zrobić tutaj jak najwięcej. Przy markowaniu czołgów niestety czasem tak trzeba po prostu patrzeć, żeby zrobić tyle, ile się da, no i, no i nic więcej się, się nie da. Dobra, mamy jeszcze jed-, jeden strzał. To mi nie wchodzi z jakiegoś powodu. Kurczę, gdzie te pestki lecą? Ja cię kręcę. Czemu mi to nie wchodzi? Dobra, mamy. No ale już za to giniemy niestety. No właśnie, no dobra. No nic. dwa tysiące uszkodzeń pokazanych. No zapraszam was na wyniki tej nieszczęsnej bitwy. No i mamy wyniki końcowe. Yy, dwa tysiące osiemnaście uszkodzeń, czterysta pięćdziesiąt po asyście. No jest to pierwszy damage w drużynie. No i jesteśmy sześćdziesiąt dziewięć tysięcy na minusie. No tutaj strzelałem już trochę z tego golda do tej fałki, ale i tak mi się nie udawało jej przebić. Troszkę źle tam celowałem. No i ona też nie pokazywała tego garka. No ale jesteśmy tutaj teraz na sporym minusie. No i co? No i zapraszam was do trzeciej bitwy, która będzie, y, bitwą ze streama, gdzie udało mi się naprawdę zrobić bardzo dobry wynik, ale nie będę wam spoilerował, tylko, tylko zapraszam. osiemdziesiąt sześć procent. Hmm, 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 hmm. Oj, panie kolego. Zrobimy tak. Spoko, na goldzie mu damy radę. Aj, cwaj, policaj. Pan mnie nie widzi, a ja pana widzę. A pan mnie przebije? Chyba nie. A ja pa... No to jak to jest? Kurde, jak amurak? Ej, halo. Dobra, myk. Ładujemy, ładujemy. Nie śpimy. Dobra, kończymy lufy. Gdzie on tam jedzie? O, ale mi zbejtował! Dobra, to nic. A on... Czemu on mnie tak przebija? O. Nieważne czemu, ale ważne, że ja jego też. Dobra, skillowe. W silnik, w silnik. Spłoń. Oj. Bardzo zła sytuacja się zaczyna dziać.
Ponieważ tym panem to ja tu nie postrzelam. Chyba że postrzelam. Dobra, szczajony tygrys, ukryty smok. Nie, no dajcie mi spokój. Czemu tu jest tyle wszystkiego? Mnóstwo tutaj jest people. Many people here. A oni tu pojadą zaraz na bank. To jest dla mnie bardziej niż pewne. Dlatego I want to be ready. sześćset pięćdziesiąt punktów H P. Czy to wystarczy? Zobaczymy. trzysta dwadzieścia. No nie, no to działo jest wyśmienite. Naprawdę. A ja chciałem w traka dać. No! Tak jest. I myk. A! Mój bad. My bad, my bad. No ty mi, kolego, nie dasz, no. Ej, no nie, no nie, no tak nie będziemy robić. Dobra. Thank you. Tylko teraz tak, nie widzimy jeszcze Toga. No Tog tu nie przyjedzie, nie oszukujmy się, no przecież nie ma szans, żeby on tu był, nie? Chyba, dobrze myślę? Susto jest tam, no nie widać tego Toga. Czy on tu przyjedzie? Co on robi? Nie wiadomo, co on robi. Kurczę, no ale w miarę fajna bitwa, no trzy osiemset. Bo nie jest źle, nie? Tog jest tam. O, ale chopper dał z tego, z podwójnego. Myk. Okej, okej. Nie! Dobra, git. Uf. Ciemno. cztery tysiące. U! No jest przestrzał, kurczę. Ale co? Z podwójnego trafił z takiej odległości? Naprawdę? Nie spodziewałem się. Tu pojedzie. Tak jest! Ale siada. Ale strzały siadają. Hm. Dobra, rezerwy mam. No proszę ja was, jaka bitwa. Dobra, jeszcze gdzie jest Arta? O, panie Arto, został pan zlokalizowany i zostanie pan zneutralizowany. Chyba że Wolverine jest szybszy. On jest na szybszy, on jest na autostradzie. Ale ja dostałem speeda. Nie, nie strzelam z heka.
Let's go! sześć fragów! Dobra, pięćset. Ale bitwa. Ale bitwa. Let's go. I M K. Dobra, użyjemy. No piękna, piękna bitwa. pięć czterysta to blind wszedł jeszcze. sto sześćdziesiąt tysięcy do przodu. No i super.